Dzień dobry, z tej strony Pocket i dzisiaj mamy unboxing, ale nie unboxing D V D, tylko tym razem unboxing nowych komiksów w mojej kolekcji i to dwóch. Pierwszy to tom pierwszy Nastoletnich Tytanów z D C Odrodzenia, które zaraz jakoś otworzę. To jest akurat e, o, komiks, jak tutaj widzicie, ostrość. Nawiąza- są nawiązania do klasycznej ery Tytanów, wcześniej epizod nowej Damiana Wayne'a, czyli syna Batmana, który w tym komiksie chciał, są jego urodziny i chciał mieć przyjaciół, więc porwał młodych Tytanów. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Jest to mój pierwszy numer z Odrodzenia, bo jeszcze zbieram nowe D C Comics. Miałem pewną roczną przerwę, albo dwulet-, nawet prawie chyba dwuletnią od ich kupowania. Dobra. Tak się prezentuje okładka. Błyszczy się właśnie. Mamy tu na niej Damiana Wayne'a trzymającego chyba shuriken albo coś w rodzaju takiego batarangu, gdzie w odbiciu jest bestia, mały Flash, gwiazdka, czyli Starfire i Raven. Komiks w środku wygląda na coś takiego. Eee, według wydaje mi się, że fajnie to akurat jest rysowane. Ale czas na prawdziwy akurat kąsek tego unboxingu. Batman Przeklęty Briana Azzarello i Lee Bermejo. W Ameryce zwany Batman Damned. Komiks, w którym Joker umiera, a Batman nie wie, jak do tego doszło, nie pamięta nic z kilku godzin. Zaczyna myśleć, że to on to zrobił, ale żaden z jego tropów nic nie mógł mu udowodnić, wszystko było bez sensu, więc poprosił o pomoc Konstantina.
Co namieszało mu trochę w mózgu. I w Ameryce taka ciekawostka. Oryginalne wydanie miało w sobie nowy gadżet Batmana, Bat Penis, który został usunięty z następnych wydań. Nie żartuję. Wydania z Bat Penisem amerykańskie e, stają się coraz droższe. Można je kupić akurat od ludzi, co kupili wcześniej. I była właśnie chyba już polska premiera, bo z tego co zauważyłem na Atom Comics, na stronie, której kupuję komiksy, to jeszcze mi tam nie pokazało, że jest dostępne i że już była premiera, tylko ciągle była możliwość preorderu. I to jest Z D C Black Label, na porównanie akurat z normalnym zeszytem, jaki jest rozmiar. To, ten tom jest normalnej wielkości tomu amerykańskiego, jak i wielkości zeszytu. Zaraz wam pokażę. Bardzo dobrze. Proszę. Na przykład u takiego Decased. Są niemalże identycznych rozmiarów dwa. A ten jest o wiele większy. Kartki są większe. Okładka jest większa. Jest twarda oprawka. I to jest komiks grozy. Obrazy wyglądają mniej więcej w taki sposób. Według mnie fajnie. Ciekawa stylistyka postaci. I tak się właśnie prezentują te komiksy. Dobra, dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie do następnych filmów. Na razie, cześć, pa, pa.